Hej, siemczko, witajcie, z tej strony Gileon, idę dzisiaj w sklepie osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i co, dzisiaj mamy nowego skina Kamisia, tak się on generalnie prezentuje, wraz ze stylem oczywiście kamycha, czyli taki szczur, ale bardzo, bardzo, e, bym powiedział, no tutaj cienki skin, także ciekawy, jeden, nie wiem, czy taki kiedykolwiek skin był, także no ciekawie ten skin wygląda za tysiąc pięćset i oczywiście jest e, zintegrowana emotka P I P i cały skinek za tysiąc pięćset, szczurzy ogon za osiemset, szczurze barwy za trzysta, no i zestaw atak szczurów za tysiąc osiemset i mamy w nim jeszcze taki ekran wczytywania. Także myślę, że spoko nowy skin, as przestworzy za, e, dwa tysiące, chyża za dwa tysiące, bombowiec za tysiąc dwieście, dusza imprezy za tysiąc pięćset, ogniskowa za tysiąc dwieście, fiksant za osiemset. Em, dalej mamy ostatni reżimowiec za osiemset, svenja za osiemset, morderca żołądków za tysiąc pięćset, cieplarniak za tysiąc pięćset, licznik grillów za osiemset, kolczasta karajalnica za osiemset. Em, dalej mamy tropiciel za osiemset i powrót tutaj mamy po siedmiuset, e, dniach za osiemset skinek. Fortuna Grozy za tysiąc osiemset i też to jest rzadki powrót, tylko trzysta dni. E, czyste cięcie za pięćset i jest to też powrót po bodajże siedemset, siedem, siedmiuset dniach. E, jiggle jiggle za pięćset, kołysanko za pięćset i momencik za dwieście i ta emotka powróciła po ponad siedemset dwudziestu dniach.
Masz ładny się.
Także taki, takie tutaj ciekawostki wam mogę zapodać. No i co, pakiet zadań awansu Aidy, e, zestaw Uncharted, zestaw podziemie Nexus i zestaw muzyczny Diabeł. Także tutaj Remi i Ava też powróciły. E, i bohaterki w sklepie. Także mamy bohaterki. E, o, i mamy przeceny. Pakiet miętowe legendy ze siedemdziesięciu złotych na czterdzieści dwa, tutaj z sześćdziesięciu trzech na trzydzieści jeden i z pięćdziesięciu sześciu na dwadzieścia osiem. Także jeśli ktoś sobie tutaj chce taniej kupić te pakiety, no to można. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, a myślę, że mega dzisiaj fajny sklepik, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.